Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o platformie Intel Evo i moim zdaniem to jest rzecz bardzo ważna, ponieważ będzie spotykana w coraz większej liczbie laptopów. I kiedy Wy będziecie widzieć na laptopie taką oto nalepkę, to możecie się zastanawiać, co to w ogóle jest, co to znaczy. No i właśnie dzisiaj Wam to wyjaśnię. Na początek taka krótka część teoretyczna. Otóż Intel Evo to jest taka certyfikacja laptopów i są to laptopy, które zostały przetestowane pod wieloma względami i cechują się specyfikacją, które odpowiadają definicji nowoczesnego laptopa. Mają one parametry, dzięki którym powinny działać naprawdę szybko, nie zacinać się, po prostu spełniać wszystkie wymagania użytkowników. I dzisiaj właśnie przejdziemy przez te wszystkie punkty, które wchodzą w skład platformy Intel Evo. Jest ich aż 10, ale warto się z nimi zapoznać. I na początku skupimy się właśnie na tych punktach, dlatego że to jest to, co łączy te wszystkie laptopy. Później o każdym z nich krótko Wam opowiem, ale teraz pomówmy o tej platformie Intel Evo. Punkt pierwszy to jest Wi-Fi 6. I część z Was może nie wiedzieć, że mamy Wi-Fi 5, że mamy Wi-Fi 6. Wcześniej to się w ogóle nazywało Wi-Fi AC, teraz mamy Wi-Fi AX. Nikt normalny się tym nie interesuje, prawda? W wielkim skrócie, Wi-Fi 6 to jest Wi-Fi tak szybkie jak światłowód, bo do tej pory, kiedy korzystałem z Wi-Fi 5, to ja mówiłem, że no ten internet bezprzewodowy to jest gorszy, bo on jest wolniejszy i w ogóle, i nawet jak wysyłałem filmy na Spider's Web TV po to, żeby zostały zmontowane, to wysyłałem je za pomocą internetu kablowego. Tak było po prostu dużo szybciej. Ale odkąd korzystam z laptopa z Wi-Fi 6, to w ogóle nie używam kabla, ponieważ to Wi-Fi wykorzystuje pełny potencjał mojego światłowodu, a mam bardzo szybki internet, ponieważ mam 1000 megabitów downloadu oraz 300 megabitów uploadu. I to jest naprawdę, nie wiem, czy da się w ogóle u mnie mieć szybszy internet, chyba nie. I poprzednie moje laptopy sobie z tym nie radziły, trzeba było podłączać je kablem. A tutaj wszystko bez problemu, równie szybko działa po Wi-Fi. Po drugie, wszystkie laptopy na platformie Intel Evo muszą mieć port Thunderbolt 4. No i tutaj też możecie nie wiedzieć, o co chodzi, ale Thunderbolt 4 to jest taki, bym powiedział, najlepszy możliwy standard łączności. To wygląda jak USB-C, bo to jest USB-C, ale z takimi bardzo fajnymi dodatkami, bo oczywiście to działa jak normalne USB-C, ale może też przesyłać obraz, może też przesyłać energię, może oczywiście przesyłać dane. I to nie jest tak, że robi to, albo to, albo to, to się dzieje wszystko naraz. I dzięki temu jednym kablem możemy podłączyć każdy z tych laptopów do monitora. Ja dysponuję takim monitorem z USB-C i kiedy podłączę dowolny z tych komputerów właśnie do swojego monitora, to nie tylko obraz z laptopa przenosi się na duży monitor, Ale też mogę bez problemu już korzystać z akcesoriów, które są bezpośrednio podłączone do monitora. W moim przypadku jest to klawiatura oraz mysz. Thunderbolt 4 sprawia, że laptop może działać jak desktop lub stacja robocza, zapewniając maksymalną wygodę stanowiska pracy, a jednocześnie mobilność. No i najważniejsze jest, że kiedy mamy ten laptop podłączony do monitora, to nie musimy jeszcze podłączać do niego ładowarki, no bo energię pobiera monitor, a monitor ładuje laptopa, więc wszystko się dzieje za pomocą jednego kabla, to jest super rozwiązanie. No i ważna jest też szybkość, bo Thunderbolt 4 ma przepustowość 40 gigabitów na sekundę, bardzo dużo naprawdę, więc jeżeli w przyszłości będzie wychodził jakiś nowy, super szybki dysk zewnętrzny, to na bank będzie obsługiwał właśnie tego Thunderbolta 4, więc macie pewność, że wasze komputery będą przyszłościowe i obsłużą nawet najszybsze akcesoria. Oprócz tego, kupując komputer z nalepką Intel Evo, macie pewność, że dysk SSD w nim będzie miał 256 GB albo więcej. Jest to taka pojemność, która moim zdaniem jest wystarczająca dla zdecydowanej większości użytkowników. Jasne, żebyście instalowali jakoś mnóstwo gier, to byłoby za mało. Ale po pierwsze, nie są to komputery do grania, a jeżeli chcecie już na nich grać, to mamy przecież usługi grania w chmurze i wtedy nie trzeba w ogóle instalować żadnych gier, które by Wam zajmowały miejsce. Ale bardzo ważne jest też, że nie mamy tutaj najtańszych SSD-ków, bo jakiś producent mógłby sobie powiedzieć: a dobra, dam byle jaki, będzie dobrze, nie zauważył, specyfikacja się zgadza. Nie, mamy tutaj szybkie dyski PCIe albo NVMe, więc tutaj naprawdę będzie nie tylko pojemnie, ale też szybko. Poza tym mamy tutaj 8 GB RAMu albo więcej działającej w trybie Dual Channel, więc to oznacza, że tej pamięci mamy po prostu odpowiednią ilość do takiej codziennej, biurowej, nawet trochę bardziej zaawansowanej pracy. Sam korzystam z laptopów, które mają 8 GB RAMu, jestem takim, bym powiedział, typowym użytkownikiem, jeżeli chodzi o laptopa i tej pamięci jeszcze nigdy mi nie zabrakło. No i ja tutaj opowiadam o dyskach SSD, o pamięciach RAM, ale pamiętajmy o najważniejszym, że to jest platforma Intel Evo, więc działa na procesorach Intela, tych najnowszych, czyli na 11 generacji. Czyli kupując komputer oparty na platformie Intel Evo, macie pewność, że znajduje się w nim najnowszy procesor Intela. Nie kupujecie żadnego starocia. A z takich drobniejszych rzeczy to musimy w takich komputerach mieć Bluetooth 5 z Audio Offload. Musimy także mieć dwa mikrofony cyfrowe, mamy też wysoką wierność strojenia kodeków audio lub głośników oraz technologię Intel Smart Sound. A jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to we wszystkich tych testowanych przeze mnie laptopach głośniki były świetne. Intel chwali się też, że każdy z komputerów opartych na platformie Intel Evo jest dostosowany do pracy biurowej także w tym, bym powiedział, pandemicznym stylu, jeżeli można tak określić, bo ja widziałem ostatnio dużo laptopów, które mają albo ukryte kamerki internetowe, co było bardzo fajne, jak się ich w ogóle nie używało. Byłem fanem tego rozwiązania.
A tutaj mamy kamerki internetowe zawsze na górnej ramce. Nie powiem, że to jest wszędzie reguła, ale w tych testowanych przeze mnie komputerach tak. I Intel mówi, że Intel Evo zapewnia, że ta kamerka będzie miała rozdzielczość przynajmniej HD, czyli 720p albo wyższą, oraz płynność 30 klatek na sekundę albo wyższą. Ponadto we wszystkich tych komputerach, które testowałem, mamy technologię Windows Hello, czyli te kamerki mogą nas dodatkowo rozpoznać, nie musimy wpisywać żadnych haseł ani nic, czyli podchodzimy do komputera, on nas widzi i następuje automatyczne logowanie do systemu. Oczywiście do wyboru mamy nie tylko logowanie twarzą, ale też czytniki linii papilarnych. Może ktoś woli się logować tak, a nie tak. I pogadaliśmy sobie tutaj o tej specyfikacji, ale najważniejsze jest, jak te komputery zachowują się w codziennym użytkowaniu. Chyba nie muszę nikomu mówić, że procesor Intel Core 11 generacji co najmniej 8 GB RAMu oraz co najmniej 256 GB szybkiego SSD to jest wystarczająca specyfikacja do większości zadań. Ale Intel przetestował te komputery także pod względem działania w najpopularniejszych aplikacjach i takimi aplikacjami był na przykład Chrome, Packet Office, był Slack, był Zoom i tak dalej, więc one są do tych codziennych zadań naprawdę dostosowane. Poza tym Intel ma taki wymóg, żeby te komputery przy wyświetlaniu obrazu w rozdzielczości Full HD, przy takiej normalnej, codziennej pracy wytrzymywały przynajmniej 9 godzin, a ten czas często jest dłuższy, bo na przykład ten HP to on działa kilkanaście godzin, w sumie tak samo jak Lenovo. Czyli w każdym przypadku otrzymujemy komputer, który możemy zabrać swobodnie do pracy, bez ładowarki. Po prostu pracujemy na nim cały dzień roboczy. Tutaj muszę też dodać to, o czym już w sumie mówiłem, Thunderbolt 4, czyli też ładowanie przez USB-C. Jeżeli nam się ten komputer z jakiegoś powodu rozładuje jednak, dzień wcześniej go nie naładowaliśmy czy coś, to jeżeli obok nas będzie ktoś, kto ma ładowarkę USB-C, no to będziemy w stanie naładować ten komputer. Więc to jest naprawdę ogromne udogodnienie i już nie ma krzyczenia po biurze. Czy ktoś ma ładowarkę od Acera? Czy ktoś ma może ładowarkę od Asusa? A może ktoś ma ładowarkę od MSI? Nie, wszystkie ładowarki są takie same, bo to są po prostu szybkie, laptopowe ładowarki USB-C. I skoro jesteśmy przy tym ładowaniu, to warto powiedzieć także, że Intelowi zależy na tym, żeby te komputery nie tylko długo działały, ale też szybko się ładowały, ponieważ 4 godziny pracy mają być zapewnione przez czas ładowania krótszy niż 30 minut. No i skoro już mówimy właśnie o takich czasach, sekundach, minutach i tak dalej, no to jedna rzecz, która bardzo mi się spodobała, te wszystkie komputery według standardu Intel Evo mają wybudzać się w mniej niż sekundę, czyli błyskawicznie, no i faktycznie tak się dzieje.
No i tak już w słowach podsumowania, zanim opowiemy w kilku zdaniach o tych komputerach, no to czy fajne jest to Intel Evo, czy nie fajne? Moim zdaniem fajne, ponieważ chcemy coraz więcej korzystać z nowych technologii, chcemy mieć coraz lepsze laptopy, ale coraz mniej chcemy znać się na tych technologiach. Nas nie interesuje, jakie podzespoły są w smartfonie, jakie są w komputerze i tak dalej, więc taki zwykły człowiek, idąc do sklepu, patrzy, o, jest nalepka Intel Evo i mogę sobie wziąć taki komputer i będzie działał dobrze. To jest naprawdę fajna rzecz. I mam nadzieję, że cały rynek niedługo będzie tak właśnie klasyfikowany, że tak jak kiedyś patrzyliśmy, że o, to mamy tutaj Core i3 to jest wolniej niż Core i5, a Core i5 to wolniej niż Core i7. Mam nadzieję, że wszystkie laptopy będą w sumie tak pogrupowane, że ten się nadaje do tego, ten się nadaje do tego, a ten się nadaje do tego, no bo naprawdę ludziom nic więcej nie potrzeba. Ludzie chcą po prostu kupować dobre komputery, które będą dobrze działać. I można też powiedzieć, że no ten Intel Evo to taki odpowiednik Maców, że to nie trzeba się w ogóle interesować i w ogóle. Trochę tak i ktoś zaraz powie, no ale Maci są szybsze, tam są procesory M1. Tak i nie, bo Maci są szybsze w aplikacjach, które są przystosowane do tych procesorów, tak krótko, czyli głównie w aplikacjach Apple'a. A jeżeli mówimy o takiej pracy codziennej, w tym co większość z nas wykorzystuje, jakieś przeglądarki i tak dalej, to nie ma tutaj absolutnie żadnej różnicy. My musimy się skupić na tym, żeby w codziennym użytkowaniu te komputery po prostu dobrze działały. No i właśnie ten standard tego wymaga, ponieważ Intel testuje te komputery pod kątem właśnie najpopularniejszych aplikacji, takich jak Chrome, Office, pakiet Adobe i wielu innych. Więc tak, kupując taki komputer mamy nie tylko pewność, że on ma dobrą specyfikację, ale też, że bardzo dobrze działa w najpopularniejszych programach. I teraz chciałem naprawdę krótko opowiedzieć o tych komputerach. Nie ma sensu, żebym się rozwlekał, bo ten standard Intel Evo tak naprawdę pokrywa zdecydowaną większość specyfikacji. Poza tym te komputery muszą być też dobrze wykonane i tak dalej, więc na tym się nie skupiamy. Powiem po prostu, jakimi komputerami się bawiłem i co mnie w nich urzekło. Tutaj mamy na przykład nowy model HP Spectre i on mi się bardzo podoba ze względu na stylistykę. Jeżeli korzystaliście w ogóle z HP Spectre albo widzieliście kiedyś tę linię, to wiecie, że one są bardzo ładne i tutaj jest tak samo. Ja na początku muszę przyznać, jak brałem ten komputer, to się zastanawiałem, a gdzie tu jest przycisk zasilania? Jest tutaj ukryty, bardzo fajna rzecz, tym bardziej, że tutaj mamy port USB-C ukryty, więc tutaj ta przestrzeń jest bardzo fajnie wykorzystana. Bardzo mi się to podoba, taka dbałość o detale. Poza tym to jest komputer z metalową obudową, bardzo fajny, to jest długodystansowiec, bo on bez problemu wytrzymuje 14-15 godzin bez ładowania, więc tutaj naprawdę jeden, jeżeli nawet nie 2 dni pracy, jeżeli czasami odchodzicie od komputera, bardzo fajna rzecz. Tutaj mam z kolei Lenovo ThinkPad X1 Nano, czyli to jest laptop, który ma 900 gramów, on jest leciutki, mniej niż kilogram, hit. I korzystam z tego komputera najdłużej, więc o nim wiem najwięcej. Bardzo podoba mi się w tym laptopie, że on też jest długodystansowcem, także kilkanaście godzin bez ładowania, bez problemu. Poza tym to jest ThinkPad, to jest marka sama w sobie, no i mamy fajne funkcje zabezpieczeń, bo nie tylko, że palcem można zalogować się albo twarzą, ale jak nie chcemy, żeby ktoś nas widział, to robimy tu tak. Kamera jest zasłonięta, nikt nas nie widzi i to jest bardzo fajne, no bo wiadomo, że producenci mogą nam mówić różne rzeczy, że no ta kamera się wyłącza, nie ma dostępu do prądu, jak użytkownik nie chce i w ogóle nie da się tego obejść, ale nie ma naprawdę nic lepszego niż stara, dobra zaślepka. Mamy kawałek plastiku, widzimy, że zasłania, czyli nikt nas nie widzi i bardzo dobrze. No i to też jest najdroższy z tych testowanych przeze mnie komputerów, bo HP kosztuje ponad 9000, zapomniałem o tym powiedzieć, a to kosztuje ten Lenovo ponad 10 tysięcy złotych i się zastanawiacie, za co tu się płaci. Już mówię, za jakość, ale także za świetną obsługę, bo mamy tutaj taką gwarancję bardzo rozszerzoną, więc tak, jeżeli macie ponad dychę do wydania na komputer biurowy, to to jest bardzo fajna rzecz. Jednak nie każdy ma do wydania na komputer prawie 10 tysięcy złotych albo ponad 10 tysięcy złotych, a chce mieć platformę Intel Evo. I wtedy cały na biało, w sumie to na szaro, wchodzi MSI Prestige 14 Evo, bo Intel Evo. Mamy tu do czynienia z komputerem bardzo szybko działającym, który kupimy w cenie poniżej 5000 zł. Więc żeby mieć komputer na platformie Intel Evo, nie trzeba od razu wydawać 10 tysięcy, da się wydać kwotę dwa razy mniejszą i to nadal będzie bardzo dobry, przetestowany, sprawdzony komputer. I to tak naprawdę było wszystko, co mieliśmy do powiedzenia na temat platformy Intel Evo. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, chcecie się dowiedzieć więcej na ten temat, to komentarze są do Waszej dyspozycji. Tam też napiszcie, czy Waszym zdaniem takie platformy są potrzebne, czy może jednak wolicie szukać komputery po specyfikacji. No napiszcie, jak uważacie. Po prostu te komentarze należą do Was, chętnie przeczytam Wasze zdanie, chętnie nawet z niektórymi z Was podyskutuję. A poza tym to standardowo, proszę Was o łapkę w górę, jeżeli film się podobał. No jak się z jakiegoś powodu nie podobał, niestety, przeżyjemy, ale łapkę w dół. Poza tym zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby widzieć więcej naszych filmów. Czytajcie Spider's Web, oglądajcie Spider's Web TV, śledźcie mnie na Instagramach, Twitterach, Facebookach, wszędzie. No i widzimy się niebawem. Cześć!